Tymczasem już za horyzontem gwiżdże na nas złośliwa Litka. To była pierwsza lokomotywa spalinowa, to połowa silnika stosowanego w czołgach typu T trzydzieści cztery. O, widzę, że nawet wygląda jak parowóz. W każdym razie, to ta maszyna w roku dwa tysiące szesnastym była naszym pierwszym czynnym pojazdem traktywnym, która pozwoliła nam ponownie uruchomić przewozy turystyczne na Średzkiej Kolei Powiatowej. Byliśmy tutaj własnym sumptem w stanie całkowitego złomu. Dokonaliśmy jej całkowitej rekonstrukcji i odbudowy i przywróciliśmy ją do życia, dzięki czemu dzisiaj jest naszą podstawową lokomotywą spalinową wysokiej mocy. Posiada ona silnik spalinowy o mocy trzystu koni mechanicznych, dzięki czemu jest zdolna do prowadzenia wszystkich naszych pociągów, y, rozkładowych na naszej linii pod pełnym obciążeniem. Co ciekawe, lokomotywa ta pierwotnie pracowała na kolejce jarocińskiej, która miała inny rozstaw toru, sześćset milimetrów, u nas jest siedemset pięćdziesiąt milimetrów. Ta lokomotywa specjalnie do celów służby na naszej kolei została przebudowana, przystosowana do naszego rozstawu. Jest to w tej chwili, zdaje się, jedna z niewielu, bo jedyne takie lokomotywy na ten tor pracują właśnie na kolejce w Bieszczadach, jedna z niewielu kolei, te, jedna z niewielu tego typu lokomotyw pracujących na torze siedemset pięćdziesiąt milimetrów. Tej naszej dzisiejszej imprezy. Nie można tutaj pominąć w tym miejscu faktu, że gdyby nie lokomotywa właśnie konstruktora napędu parowego, to dzisiejszy świat zupełnie inaczej by wyglądał. Tak? Od czasów rewolucji przemysłowej to właśnie lokomotywa parowa pozwoliła przemieszczać ludzi na większe odległości w sposób szybszy niż wcześniej dokonywano tego z udziałem konia. I teraz przed Państwem pojawia się nasz pierwszy gość, parowóz typu Las numer T Y tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery z Bieszczadzkiej Kolejki Leśnej. Jest to parowóz należący do serii parowozów budowanych na potrzeby przemysłu, jednej z najliczniejszych serii parowozów zbudowanych w Polsce, który pierwotnie pracował w cukrowni w Kruszwicy, po czym został odbudowany do pełnej sprawności w dwa tysiące trzecim roku i rozpoczął służbę na tamtejszej leśnej. Parowóz ten mogliśmy gościć już w ubiegłym roku, zatem jego widok na naszych torach nie jest na kolei zakładowej właśnie pobliskiej cukrowni Środa. Także co prawda nie pracowały na sieci P K P, ale pojawiały się także tutaj w okolicy naszej stacji wąskotorowej.
I za łukiem już gwiżdże na nas kolejny parowóz, drugi z naszych gości, tym razem z Ełckiej Kolei Wąskotorowej. Jest to parowóz P X czterdzieści osiem siedemnaście pięćdziesiąt dwa, czyli bliźniak parowozów, które służą obecnie na naszej kolei. Ta maszyna y, pochodzi z serii parowozów, które powstały na bazie przedwojennej dokumentacji parowozów typu P X dwadzieścia dziewięć. Dokumentacja ta szczęśliwie została uratowana w czasach wojny, dzięki czemu już w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku opracowano nową dokumentację nowego znormalizowanego typu parowozu dla kolei publicznych właśnie wąskotorowych o rozstawie toru siedemset pięćdziesiąt milimetrów. Ten parowóz swoją służbę rozpoczął na Lubelszczyźnie, w Karczmiskach, na Nałęczowskiej Kolei Dojazdowej, a w kolejnych latach pracował także na kolejach Hrubieszowskiej, Mławskiej, Nasielskiej i Piotrkowskiej, aż w dziewięćdziesiątym trzecim roku trafił do Ełku, gdzie pracuje do dziś przy pociągach turystycznych na Ełckiej Kolei Wąskotorowej. I za chwilę na stację wjedzie kolejny gość ponownie z Bieszczadzkiej Kolejki Leśnej. Tym razem będzie to parowóz serii K P cztery, którego, który możemy gościć na naszej kolei po raz pierwszy. Jest to maszyna należąca do serii bliźniaczych parowozów produkowanych na licencji radzieckiego parowozu typu P dwadzieścia cztery. Parowozy te z pewnymi modyfikacjami produkowano także w Finlandii, Czechosłowacji i na Węgrzech. W Polsce wyprodukowano ich niemal dziewięćset sztuk, z czego większość przeznaczona była na eksport dla Związku Radzieckiego oraz dla Chin. Co ciekawe, czternaście sztuk tych parowozów trafiło właśnie na polskie koleje przemysłowe, między innymi właśnie na Bieszczadzką Kolej Leśną. Ten akurat konkretny egzemplarz, choć przyjechał z Bieszczadów, swoją służbę rozpoczynał w cukrowni w Kruszwicy, podobnie właśnie jak wcześniej parowóz Las, o którym już mówiłem. I maszyna ta miała o tyle ciekawą historię, że służąc na kolei cukrowniczej do początku lat dziewięćdziesiątych, później przez długi czas w ramach rozliczeń w częściach tak naprawdę parowóz ten tułał się po kraju, aż ostatecznie trafił w ręce Bieszczad-, Fundacji Bieszczadzkiej Kolei Leśnej i został odbudowany do pełnej sprawności. Od dwa tysiące dwunastego roku prowadzi pociągi turystyczne na niezwykle malowniczej Bieszczadzkiej Kolejce Leśnej.
No i jedzie mój ulubieniec, K P cztery nadjeżdża. Nie, nie wierzę, że to się... Nie, nie wierzę.
Dlatego to jest właśnie na wieży.
Teraz, gdy zaprezentowały się wszystkie parowozy gościnne, czas na nasze rodzime maszyny, tutaj ze Średzkiej Parowozowni. W pierwszej kolejności starszy z naszych parowozów, P X czterdzieści osiem numer siedemnaście pięćdziesiąt sześć, rocznik pięćdziesiąty pierwszy. Jak pewnie pamiętacie, albo i nie, była to pierwsza maszyna odbudowana tutaj do jazdy, y, sumptem naszego stowarzyszenia w roku dwa tysiące siedemnastym. We wrześniu dwa tysiące siedemnastego roku po raz pierwszy po ponad trzyletniej przerwie parowóz ten wyjechał na tory i od tego czasu pozostaje cały czas czynny, prowadząc nasze pociągi rozkładowe w sezonie letnim. A jednak nie jedzie pięćdziesiąt siedemnaście pięćdziesiąt sześć, tylko dziewiętnaście dwadzieścia. Dobrze. Różnica jest niewielka, parowóz jest taki sam, czyli to jest maszyna, którą odbudowaliśmy dwa lata temu i dzięki temu parowóz ten, y, jest w pełni sprawny. Był to pierwszy od wielu lat tak kompleksowo zrekonstruowany parowóz, który przeszedł całkowitą odbudowę tak naprawdę do ostatniej śrubki. Jest to nasza duma, tak naprawdę pomnik naszej działalności tutaj, ponieważ parowóz jest w doskonałym stanie technicznym. Praktycznie można powiedzieć, że te parowozy nie były tak dopracowane w momencie wyjazdu z fabryki, w, jak, w jakim stanie on wyjechał z naszych warsztatów. I teraz właśnie z załuku wjedzie wspomniany wcześniej siedemnaście pięćdziesiąt sześć, tak? Przepraszam za pomyłkę, mój błąd. E, także to jest właśnie ten nasz pierwszy parowóz, rocznik pięćdziesiąty pierwszy, który odbudowaliśmy w roku dwa tysiące siedemnastym po jego trzyletnim postoju. Maszyna, e, w pełni sprawna, jeszcze do przyszłego roku będzie w ruchu. W przyszłym roku niestety parowóz będzie odstawiany na rewizję wewnętrzną kotła, ale ta oczywiście będzie przeprowadzona, parowóz nie pójdzie w krzaki. Także jeszcze rok jeżdżenia przed sobą pełną parą ma, a potem trafi także najpewniej na podobny zakres rekonstrukcji właśnie jak wcześniej omówiony parowóz P X czterdzieści osiem numer dziewiętnaście dwadzieścia.
Czekamy na trzy P X cztery trzy. Nie widziałem jeszcze, żeby lokomotywa wąskotorowa tak szybko pociła.
I teraz, gdy wszystkie maszyny się już zaprezentowały pojedynczo, ten skład tych wszystkich parowozów zostanie spięty, one zjadą za chwilę ze stacji, będą się prezentować w zestawieniach parowozy średzkie i parowozy gościnne razem spięte wjadą w stację. Także mamy chwilę teraz przerwy, zanim maszyny się przemanewrują, więc mamy chwilę może na opowiedzenie różnych nietypowych ciekawostek. W danym regionie po prostu wozy konne. Te wozy konne dzięki temu, że ta droga była w ten sposób ułożona, mogły jechać w konkretnym zadanym kierunku, mieć mniejsze opory toczenia. Było to po prostu bardziej efektywne, bardziej wygodne. Ten wynalazek oczywiście gdzieś potem się rozwijał. Siłą rzeczy w kopalniach na przykład, gdzie mieliśmy duże masy ładunków do wywiezienia, tak? Duże masy urobków, z drewnianymi wagonikami, które się po nich toczyły. W ten sposób ten wynalazek był rozwijany i tak naprawdę kolej, jaką znamy dzisiaj, zaczęła rodzić się w wieku siedemnastym, osiemnastym, kiedy zaczęto stosować pierwsze żelazne odlewane szyny układane właśnie na poprzecznych podkładach, tak? Czyli tych drewnianych belkach, które możemy zobaczyć leżące w torze.
Przypominam, że tutaj mamy czynne tory, proszę przez nie przechodzić w trakcie trwania imprezy.
Podejdźcie bliżej, złapcie się za rączki, żeby się trzymać.